Cześć kochane hafciarki. Witam Was w taki bardzo ponury, jeszcze listopadowy dzień. Jest dzisiaj po prostu tragicznie. Taka pogoda, siąpiący deszcz i zimno. Nie znoszę. I tak stwierdziłam, że jak dzisiaj nie nagram dla Was filmu, to po prostu no już dzisiaj nic nie zrobię. Więc w ogóle chciałam Was bardzo przeprosić na wstępie za to, że przez 3 tygodnie na moim kanale nie było żadnego filmu. No, to po prostu ta chyba jesienna melancholia tak na mnie wpłynęła, że nie miałam jakoś w ogóle siły do nagrywania, nawet za bardzo vlog z tego miesiąca nie jest zbyt długi, no ale coś tam jest, więc go wrzucę na pewno w najbliższym czasie. A ta pogoda tak mnie nastrajała, że nawet było za ciemno, żeby coś nagrać. I nie miałam pomysłu, szczerze mówiąc. Nie miałam pomysłu na siebie. Z drugiej strony też nie nagrywałam, dlatego że cały czas wyszywałam jedną rzecz. I to był portret moich dzieci. O, tu Wam pokażę, jak on wygląda. Proszę bardzo. Portret moich dzieci prezentuje się na razie tak. To, co na różowo, to jest ta część, którą wyhaftowałam. W tym momencie jest tutaj wyhaftowane 4,3%. No mamo. A trochę ponad 1000 krzyżyków. Także większość tego miesiąca wyszywałam właśnie ten portret moich skarbów. Natomiast jak to wygląda z hafciarskiego punktu widzenia, to powiem Wam nie za ciekawie. Pokażę Wam tutaj mikrofon. Popatrzcie. To jest po prostu rękaw chyba koszuli Karolinki.
I kolory są takie szaro-bure i ponure jak pogoda za oknem na razie, no bo to oczywiście jest ta koszula. Ja wiedziałam, że ta koszula przysporzy mi mnóstwa takich rozterek hafciarskich, więc wiedziałam, że to nie będzie tak, że ja ten obraz siądę i będę haftować tylko to, ponieważ no, tutaj jest właśnie ta taka szaro-bura monotonia kolorów, chociaż co prawda powiem Wam, że tutaj naprawdę sporo, sporo różnych kolorów zostało użyte. Tylko właśnie ta kolorystyka jest taka jednolita. Dobrze, <clears throat> mamy. No i teraz haftując sobie ten portret dzieciaczków, to stwierdziłam, jejku, cały czas ten kolor taki szary, bury. Za oknem to samo, ciemno wszędzie. No i ta moja melancholia taka jesienna, która mnie otacza, skłoniła mnie do tego, żeby zacząć coś nowego. Jeszcze Wam pokażę, zanim przejdziemy do tego nowego, to pokażę Wam listopad z mojego Modern Folk samplera z Modern Folk i to już przedostatni miesiąc. Jeszcze został nam grudzień i koniec roku, koniec zabawy, jeden rok w 12 częściach. I chyba sampler pójdzie raczej do oprawy, bo bardzo mi się podoba. Fajnie, fajnie wyszedł. No a zanim pokażę Wam, co nowego haftuję, to będzie historyjka. Historyjka hafciarska. Historie hafciarskie pełne są rozterek. Więc moja rozterka wyglądała tak, że przecież miałam haftować Cinderellę od Bożeny Halickiej i powiem Wam, żeby nie być gołosłowną, to ja nawet mam ucięty już na nią materiał. I nawet mam wszystkie nici na nią przygotowane. Ja już naprawdę byłam pewna, że będę to haftować i że to będzie haftowane na krośnie Wilga, bo nawet pod to krosno został ten haft kupiony. Ale Ale przyszedł mój siostrzeniec i powiedział mi, że skoro już skończyłam te pieski, no to żebym wyhaftowała dla niego ten widok, który mu obiecałam już dawno, a on sobie wymyślił, że będzie chciał taki widok z zestawów, które już miałam kupione wcześniej i że to przecież dla niego miało być, więc stwierdziłam, że skoro on o tym pamięta, no i chce to, no to właściwie to każdy już coś ma, każde <laughs> dziecko moje już coś ma ode mnie, więc teraz powinien dostać mój siostrzeniec. I postanowiłam wyhaftować właśnie ten obrazek. Właściwie zaczęłam go haftować, powiem Wam, 2 dni, więc na razie jest wyhaftowane tak malutko. I trochę Wam o nim opowiem. Oryginał tego to jest chyba Dimensions, ale ja po prostu głupia i nieświadoma. Naprawdę nieświadomie. Nie chciałam, nie poszłam na taniochę, tylko nie wiedziałam po prostu, że to podróbka. Zakupiłam to z firmy Joy Sunday. I obraz się nazywa Colorful House by the Water, czyli kolorowe domy nad wodą. Mi ten obraz raczej kojarzy się z taką ładną zatoką. Bardzo w ogóle piękny ten obrazek jest. Są te kolorowe domki, ta zatoka, kwiatuszki wszędzie. I do tego on ma rozmiary 52 na 44, czyli on jest taki dość spory, sporych rozmiarów. Tutaj mam nici do niego i powiem Wam, że no nawet ich nie włożyłam jeszcze na bobinki, ponieważ nie zdążyłam. Tak o, nie zdążyłam jeszcze. Zaczęłam sobie haftować. Ten organizator sobie powiesiłam tak. Na razie wisi, wyciągam sobie te, które potrzeba, ale myślę, że w weekend przeniosę to na bobinki, no bo jednak co na bobinkach, to na bobinkach, te nitki się nie kurzą, a tutaj jak będą, to raczej nie będę zadowolona z tego, że one tak tu mi będą wisieć.
Ale pokażę Wam kolorki z bliska. Popatrzcie, całkiem ładne te kolorki są. Całkiem ładne. Zwłaszcza te, które tu są takimi wodnymi odcieniami. Z drugiej strony też Wam pokażę. Bardzo fajne. Widać, że tutaj są gdzieś te nadomki takie. Mam nadzieję, że to wyjdzie ładnie. Wyjdzie podobnie do oryginału przynajmniej. Zresztą no, te schematy z Joy Sunday raczej zawsze były bardzo dobrze zrobione. Niestety nie mam do tego XSD i muszę sobie to liczyć ręcznie, ponieważ no, nie mam nawet PDF-a, żeby to sobie przerobić w Cross Stitch Paradise. Co powiem Wam szczerze, jak się człowiek przyzwyczai już do tych aplikacji, to naprawdę nie potrafi już bez nich żyć. Joy Sunday daje taką fajną legendę, no bo jak ja sobie zawinę na to krosno, to ta legenda, która jest tutaj na kanwie, to nie jest w ogóle widoczna, więc ja muszę tutaj korzystać z tej legendy, która jest napisana w książeczce. No i tak sobie tutaj muszę na nią patrzeć. Kolorów nie jest dużo, jest tylko 45 kolorów. Są francuskie węzły i jest backstitch. Także właściwie to tych kolorów się uzbiera, jak to wszystko się podsumuje, ale do zniesienia. 14 CT już mówiłam, ale dlaczego też wzięłam, zaczęłam sobie haftować to? Ponieważ ten obraz moich dzieci, on jest taki mało kolorowy, a to jest super full kolorowe. I dlatego właśnie te kolory. Ja stwierdziłam, nie, ja potrzebuję, jeżeli to będzie taki projekt, który będę realizować sobie jako drugi, to musi być taki super kolorowy. No i właśnie jak na lekarstwo pojawił się pomysł na zrobienie tej zatoczki. Zatoczka jest już przypięta do mojego krosna wilka, więc będzie na wildze.
Ten wielki obraz, który tutaj haftuję właśnie tych moich skarbów. Wow! Rama. O, przepraszam. Problemy techniczne. Dobra. Ten wielki obraz moich dzieci, który haftuję sobie na tej ramie, to jest rama na 80 cm. To haftuję sobie tutaj na flamingu. I na flamingu sobie zamieniam to tylko tak położyłam. Flaming ma bardzo fajny też modem do samego. Flaming ma też bardzo fajny modem do samego tamborka, więc jak sobie chcę schaftować coś na tamborku, to sobie tylko zamieniam te ręce na uchwyt do tamborka, natomiast na ramie tutaj bardzo fajnie się haftuje, zwłaszcza że właśnie jak tu mam tą belkę, która mi będzie mi przeszkadza, to sobie po prostu przesuwam w prawo, w lewo. Nie muszę sobie przesuwać krzesła na przykład, żeby mi się wygodnie haftowało, tylko sobie przesuwam tą ramą. I ramę nawinęłam tak, że mój tablet tutaj sobie fajnie wchodzi i bardzo dobrze mi się tu haftuje. Do tego mam uchwyt, to krosno jest takie, że lampka moja do haftowania się trzyma i wszystko jest idealnie. Także bardzo się cieszę po prostu z zakupu tego krosna, z tego flaminga. I ta rama również bardzo dobrze się tutaj sprawdza. To właściwie tyle opowieści hafciarskich. Natomiast powiem Wam, że przyszedł mi do głowy taki pomysł, zupełnie niehafciarski, ale żeby sobie tak trochę tą zimę, której ja nie znoszę, a raczej nie, ja nie znoszę tak, ja lubię taką zimę, gdzie jest zimno, gdzie jest śnieg, gdzie jest naprawdę radość z tej zimy. A jak jest taki ponury dzień, to nie chcę, nie lubię. No to żeby sobie trochę tą zimę urozmaicić w tym roku, postanowiłam Dopiero jest listopad, ale trochę się muszę wyedukować. Postanowiłam, że zrobię akwarium. Ale nie takie jakieś malutkie na gupika, tylko zrobię akwarium duże. U siebie w domu, w salonie. Będzie stało w takim centralnym miejscu, już mam na to pomysł. Więc to moja nowa zajawka. Właściwie to taka terapia bardziej. <laughs> No ale właśnie taki zajawką teraz jest dla mnie dowiadywanie się czegoś na temat tego, jak dobrze zrobić akwarium, żeby wszystkie rybki czuły się dobrze i nie mieć problemu po prostu z, no nie chcę powiedzieć z pogrzebami tych rybek, <laughs> ale mam nadzieję, że mi się wszystko uda, że i też no, to jest trochę finansowy wydatek, ponieważ chciałabym zrobić duże akwarium. Ponoć jest łatwiej utrzymać duże akwarium niż małe, ale wydatek jest większy, więc przed świętami, jak to wiadomo, nie ma szans. Zacznę sobie od nowego roku, ale już wyedukować warto byłoby się teraz. Mam miesiąc, więc zrobię to jak należy i będę mogła Wam pokazać, jak to wyszło. Także to tyle takich jesiennych wyżalań moich i jesiennych pomysłów na to, jak sobie ten zimowy czas, jesienno-zimowy czas urozmaicić. No, powiem Wam, bardzo mi się tu podoba ten pomysł w ogóle, że zaczęłam sobie to haftować, ponieważ tutaj jest naprawdę bardzo dużo takich kwiatuszków, jakichś kolorków, wody, zieleni, ciepła, więc to na pewno jest fajny pomysł właśnie na urozmaicenie sobie tego okresu zimowego. A pamiętam oczywiście kwiaciarnię, kiedy zaczęłam ją haftować i tam było mnóstwo kwiatów, mnóstwo roślinek i to po prostu się przyjemnie na to patrzyło, przyjemnie się to haftowało. Ja akurat zaczęłam wtedy to haftować na wiosnę i na wiosnę cały mój ogród wybuchnął, prawda, kwiatami. Natomiast jeśli chodzi o Ten obraz to mam nadzieję, że będzie po prostu uprzyjemniaczem moim dla całej zimy. Chociaż mam taki plan, żeby starać się przynajmniej 10 tysięcy krzyżyków zrobić w miesiącu na tym. No bo tutaj tych krzyżyków jest masa. Jeżeli ja nic nie będę tutaj robić, to to będę wyszywać przez 100 lat albo i dłużej. I tak 10 tysięcy to jest trochę mało na tym projekcie, bo to będzie się ciągło latami. Natomiast jeśli chodzi o ten projekt, no to tutaj krzyżyków nie jest aż tak dużo. Nie policzyłam ile. Ale czekajcie, szybko to zrobię. Już policzone, magia kina. Obraz ma 240 na 196, co daje 47 400 krzyżyków, czyli niedużo. Powinnam się w 5 miesięcy z tym uporać, jeśli bym wyszywała tylko to. No ale mam nadzieję, że do maja uda mi się go skończyć. No w końcu mam motywację takiego dziesięciolatka, <laughs> który tu będzie na pewno chodził i zaglądał, czy obraz powstaje. No zobaczymy, czy się uda. Powiedzmy, daję sobie czas do maja. Mówię Wam to, bo jak wiem, że jak powiem, to na pewno będzie. A reszta zobaczymy. Zobaczymy co i jak. Na pewno po nowym roku odpadnie mi już haftowanie samplera z Motherfolk, więc tutaj będę miała już jeden projekt mniej. Dlatego w ogóle rozpoczęłam sobie coś tak dużego. No, dobrze. Nie zanudzam Wam już, bo się oczywiście gadam, gadam i rozgadałam się o niczym. Życzę Wam, żebyście sobie świetnie radziły, żeby w Waszych domkach, w Waszych serduszkach świeciło słoneczko. I miłego haftowania. Do zobaczenia!